Bezpieczeństwo danych w dzisiejszych czasach jest najważniejsze. Często słyszymy o włamaniach w infrastrukturę komunikacyjną w sektorach bankowych czy data center. Jak temu zaradzić? W transmisji światłowodowej ze wszystkich elementów biorących w niej udział, kabel światłowodowy jest najbardziej podatny na włamania. Bo jaki problem stanowi dostanie się do jednej ze studni kablowych będących na jego drodze, a z tej studni już bezpośrednio do włókna światłowodowego w celu przechwycenia naszych cennych danych. W dzisiejszych czasach istnieją wyrafinowane metody, które pozwalają na takie włamanie całkowicie bez ingerencji w strukturę światłowodu. Co za tym idzie, są bardzo trudne do wykrycia i zdiagnozowania. I tu pojawia się Salumanus z szyfrowaniem A E S dwieście pięćdziesiąt sześć na warstwie pierwszej. Jest to rozwiązanie najwydajniejsze na rynku, jeśli chodzi o fizyczne zabezpieczenie transmisji światłowodowej. Dodatkowo, dla najbardziej wymagających, szyfrowanie na warstwie pierwszej możemy doposażyć w technologię Q K D, Quantum Distribution Key. Jest to technologia kwantowej wymiany kluczy, żeby nasze rozwiązania były jeszcze bezpieczniejsze. Jeżeli bezpieczeństwo danych jest dla Was tak samo ważne jak dla nas w Salumanus, to zapraszamy do odwiedzenia naszej bazy wiedzy.